Co się z Tobą stanie po oczyszczeniu Twojego ciała z grzybów candida, pleśni, pasożytów, metali ciężkich i zaczęciu zdrowego oczyszczania? Pierwszy etap doprowadza do usunięcia przerostu grzybicy, pleśni oraz pasożytów. Sprawia, że te patogeny przestają istnieć w Twoim życiu, a dzięki temu przestają wytwarzać w Twoim organizmie neurotoksyny. Uświadomię Cię teraz, że jeżeli masz w swoim organizmie przerost grzybów i przerost pasożytów, to z jednej strony te patogeny żywią się tym, co Ty dostarczasz do swojego ciała, czyli witaminy, minerały, mikroelementy. Zamiast dostawać Ty, Twój układ nerwowy, Twój układ immunologiczny, Twój układ krwionośny, zjadają one, a Tobie dostają się resztki. Twojemu ciału oczywiście. Ale to jeszcze nie koniec czego, co one robią. One robią jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Jeżeli jest ich przerost. Mówię tutaj naprawdę o całoustrojowym przesiedleniu kandidy, która wchodzi w krew, która wchodzi w płuca, która wchodzi w mózg i zajmuje każdy obszar Twojego ciała, nawet Twoją skórę. W tym momencie musisz wiedzieć jedną rzecz, że dla takiego patogenu, dla tej kandidy, dla tej grzybicy, dla tej pleśni, dla tego pasożyta jesteś także rezerwuarem swoich odchodów. Tak. One, tak samo jak Ty, załatwiają się. Tylko Ty się załatwiasz do toalety, a one się załatwiają do Twojego ciała. Wyrzucają mnóstwo toksyn, tak zwanych mykotoksyn, które potrafią zmieniać Twoje nastawienie do życia, pracę Twojego mózgu, koncentrację osłabiać, właśnie zaburzenia krążenia krwi, zaburzenia serca, imitować tak naprawdę większość chorób. Pomyśl sobie, pływają w Tobie tego odchody i Ty masz się czuć dobrze. Nigdy się nie będziesz czuć dobrze. Dlatego właśnie, kiedy mamy przerost patogenów, kiedy mamy przerost grzybicy, nie jesteśmy w stanie schudnąć, ponieważ ten przerost jest utrudnieniem dla naszego metabolizmu i układu immunologicznego. Nasz organizm, aby sobie poradzić z tymi toksynami, zaciąga wodę, żeby móc ją rozcieńczyć. To jest naturalne działanie. Czym więcej wody, tym jesteśmy bardziej spuchnięci. Dlatego potrzebujesz najpierw zacząć od nieuwalniania wody z ciała, ale od oczyszczenia ciała, a woda sama zejdzie. To tak pokrótce. Jeżeli chciałabyś, chciałbyś dowiedzieć się więcej i naturalnie zadbać o swoje ciało, naturalnie zadbać o swoją figurę, naturalnie, pięknie schudnąć, mieć, uzyskać piękne ciało i do tego odzyskać zdrowie, dobre samopoczucie, przenikliwość i błyskotliwość swojego umysłu, to potrzebujesz zadbać tak naprawdę od wnętrza i zacząć od usunięcia przerostu patogenów, candida, grzybów w naturalny sposób, ponieważ niestety antybiotyki tutaj nie zadziałają, a nawet jak zadziałają, to i tak powodują z powrotem reaktywację i po dwóch, trzech tygodniach zaczyna się od nowa przerost, a do tego jest skasowany cały system immunologiczny, czyli dobre bakterie. I zaczyna się, kółko się zamyka. Więc nie tędy droga. Drogą jest oczyszczenie w sposób naturalny oraz zmiana stylu życia.
A wtedy schudniesz, pozbędziesz się wody, pozbędziesz się także agresywności A D H D, A D D i wszystkich innych nowoczesnych zaburzeń, które teraz oficjalnie są na topie, a ich objawy przypominają po prostu przerost grzybicy i metali ciężkich w Twoim organizmie oraz pasożytów. Dlatego zamiast się męczyć, katować swoje ciało, próbować na siłę zhakować swoje ciało, zmień swoje ciało od wnętrza ze mną, a zobaczysz efekty już po miesiącu. Do zobaczenia. Jeżeli chcesz więcej, napisz do mnie. Zapraszam Cię na mój program Detoks Ciała.